Idź naprzód. Czyń, co potrzeba uczynić, by ludzie zobaczyli i usłyszeli moje boskie orędzia. Ufam ci, droga córko, że skorzystasz ze wszystkich środków, które, jak ci się wydaje, zagwarantują, że ludzie przeczytają te orędzia. Potrzebujesz całej swojej siły, by pisać tę księgę. Ta księga odmieni życie ludzi i zbawi duszę, a została ona przepowiedziana. Tak, ta księga jest tym, co było przepowiedziane. Ty jesteś tą, która zapisuje. Ja jestem autorem. Nie bądź zdziwiona lub przytłoczona, bo to jest bardzo święte zadanie i zostałaś wybrana, by wykonać to dzieło wraz ze mną. Zabierze ci to 3 miesiące. Chcę, żebyś opublikowała ją na całym świecie. Musi być obszerna, potężna i poszukiwana przez miliony, tak jak Święta Biblia. Moja córko, możesz to opublikować Rozmowy z ukrytym prorokiem. Jest w porządku, aby tak uczynić. Dlaczego się lękasz, moje dziecko? Jesteś prowadzona z nieba. Musisz być silna. Zaufaj mi. Poddaj się. Będę trzymać cię za rękę na każdym kroku tej drogi. Porozmawiam z tobą później. Twój kochający Zbawiciel, Jezus Chrystus.